Tegoroczne uroczystości związane ze świętem Uniwersytetu Opolskiego będą wyjątkowe. To podczas nich Danielowi Olbrychskiemu zostanie nadany tytuł doktora honoris causa. Jakie kryteria musi spełnić dana postać, aby otrzymać to wyróżnienie?
Taki tytuł otrzymuje, bo to jest najwyższe wyróżnienie, jakie może uniwersytet dać. Otrzymuje postać, która czymś wyraźnie zapisała się w historii nauki czy kultury. Warto powiedzieć, że to jest pierwszy doktorat honoris causa, jaki w Polsce dostaje aktor.
Pomysł aktu nadania doktoratu zrodził się już kilka miesięcy temu. Wydarzenie będzie zwieńczeniem długotrwałych przygotowań.
Recenzje, które pozyskaliśmy. Recenzje napisali Janusz Gajos, pan profesor Janusz Gajos z Akademii Teatralnej imienia Zelwerowicza w Warszawie i pan profesor Jan Miodek z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Jaki jest poziom wiedzy studentów na temat poniedziałkowych uroczystości?
Myślę, że możemy być z tego wszyscy bardzo dumni. Pan Daniel Olbrychski to bardzo znana osobistość i bardzo się cieszę.
No coś słyszałam, ale nie powiem, żebym tak się zagłębiała w te informacje, więc tak no coś mi się obiło o uszy.
Nie zapominajmy, że przyjmując ten tytuł, uhonorowany staje się jednocześnie członkiem społeczności akademickiej. Należy również podkreślić, że w tym roku nadanie tej godności odbędzie się w 19. urodziny uniwersytetu.